220 V. Śpiewam dla was 220 V. Wszyscy razem teraz. Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się nie tym utworem 220 V, tylko zajmiemy się utworem Prohibicja zespołu. Że mamy kanał dla najmłodszych, to musimy przycenzurować. Musimy powiedzieć El Pupa! Taram! Akordzik, jakie będziemy potrzebować do utworu. Jest to akordzik A małe, F duże i G duże. Bicie całe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry na zmianę. Na akordzie A, a na akordzie F i G mamy połóweczkę bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry, czyli mamy pół i pół. Albo jeśli ktoś chciałby taki bardziej reggae'owy feel do tego, to po prostu na raz sobie łapiecie, na dwa macie na dół do góry, na trzy łapiecie, na cztery macie na dół, czyli... Ale to już zostawiam wam. I so we don't need no prohibition in the Warsaw. So we don't need no prohibition in the Krakow area. So we don't need no prohibition in the style, Irie, Irie, in a different style, Irie, Irie, in a different style. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Cała piosenka jest tylko na tych akordach. I co, i miłego dnia wam życzę, jak na razie trzymajcie się, pa!